So, okay. Sometimes played with the right hand, all the correct chords, and in the left hand in another key. But anyway, um,
Cześć, tu Macek. Jesteśmy w Custom trzydzieści cztery Studio w Gdańsku Osowie. Pracujemy nad materiałem na naszą najnowszą płytę ELEC-TRI-CITY.
which had never been played except by me, <laughs> began to get uh, very, very well known. I, uh, I he, uh, oh, I'm going blank here. I used him on one, one uh, jazz recording, uh, jazz recording.
Janusz y, przywiózł mi pokazać ten materiał i zaczęliśmy nad nim pracować, to pojawiło się na tyle dużo ciekawych rzeczy, że aż zdecydowałem się specjalnie przyjechać tutaj do Trójmiasta, żeby być przy miksach, żeby do samego końca być obecnym, być świadkiem, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko powstaje. Więc no, myślę, że po tej płycie y, kupimy sobie wszyscy po cztery B M-ki y, i będziemy bardzo bogaci i ustawieni do końca życia. Także y, liczcie na nas. No, płyta Janusza Mackiewicza, jaki ona, jaki ona ma tytuł? Jak się dowiem, to Państwu powiem.
Never got popular, not well known.